Do hali Wosir przeniosła się druga część rywalizacji fazy play-off w trzeciej grupie siatkarskiej drugiej ligi. Po dwóch meczach w Sieradzu W K S remisował z Wolejem Mosir Sieradz Tubądzin jeden do jednego, gdyż pierwszy mecz w sali rywala Wielunianie wygrali trzy do jednego, a w rewanżu przegrali również po czterech setach. Pamiętając, że w fazie zasadniczej wszystkie dziewięć meczów w hali przy Częstochowskiej kończyło się wygranymi gospodarzy, wystarczyło podtrzymać zwycięską pasę dwudziestego i dwudziestego pierwszego marca, by awansować do dalszych gier. Niestety już po pierwszym spotkaniu w Wieluniu wiadomo było, że W K S nie wyjdzie z grupy po meczach u siebie. W sobotę przegrali bowiem po raz pierwszy w tym sezonie w hali Wosir. Na szczęście podrażnieni wielunianie do niedzielnego rewanżu wyszli niezwykle skoncentrowani i zwyciężyli po trwającym siedemdziesiąt pięć minut meczu trzy do zera. Retransmisja obu spotkań W K S Wieluń Wolej Mosir Tubądzin Sieradz. Do zobaczenia dosłownie za kilka minut. Najpierw jednak Jacek Piwiński i jego wywiady z Marcinem Krysiem, grającym trenerem W K S-u Wieluń, oraz Adamem Wróblem, przyjmującym W K S-u, najlepszym zawodnikiem niedzielnego rewanżu.
Gratuluję, Marcin, przedłużenia <laughs> sezonu.
Dziękuję.
Zacznijmy, że tydzień temu plan minimum został wykonany i dzisiaj w ten weekend też również plan minimum wykonany, ale chronologicznie zacznijmy od wczorajszego meczu. Dwa stereotypy zostały przełamane. Nie było trzy jeden w meczach Sieradz-Wieluń i padła twierdza Wieluń. Dlaczego do tego doszło?
No tak, no troszkę nie wykorzystaliśmy swojej szansy wczoraj, bo, bo mieliśmy, mieliśmy ten mecz, yy, mogliśmy go spokojnie wygrać. No niestety był to nasz jeden z, ze słabszych meczów w tym sezonie. Nie udało się go wygrać, ale, ale cieszę się, że, że podnieśliśmy się dzisiaj. No, troszkę sami sobie nałożyliśmy tą niepotrzebnie presję yy, tymi zwycięstwami na naszej hali. Może to też troszkę miało wpływ, ale wczoraj Sieradz zdjął tą presję, także <laughs> dzisiaj już wróciliśmy na, na, na właściwe tory i
Zanim do dzisiejszego meczu, to, to jeszcze o wczorajszym. Był taki moment przy stanie osiemnaście dwadzieścia w pierwszym secie, gdzie najlepszy zawodnik, zdecydowanie najlepszy, trzeba powiedzieć, z tego co tu widziałem w meczach w Wieluniu, Bartosz Łazarowicz doznał takiej ciężkiej kontuzji Achillesa prawdopodobnie. I czy to też nie miało wpływu na grę obu drużyn? Raz, że Sieradz y, bardziej się starał, jak nie ma lidera, żeby po pokazać, że, że bez niego też mogą, a dwa, że wy z drugiej strony, no nie mają lidera, a my przecież to nie przegraliśmy, to chyba musimy to wygrać. Czy tak nie było?
no myślę, myślę, że troszkę, że na pewno miało to ta kontuzja te, atakującego Sieradza miała wpływ na to. Myślę, że troszkę zdjęła to presję wyniku z drużyny z Sieradza, a, a znowu na nas nałożyła, że jeżeli nie mają najlepszego zawodnika, to musimy to wygrać. Także myślę, że to głównie chodziło o, o, o nasze nastawienie w głowach.
No nie udało się, nie udało się, ale, ale mówię, zabawa trwa dalej, gramy do trzech zwycięstw na szczęście, więc czekamy na piąty mecz.
Tu widzę, że trener z Sieradza kombinował troszeczkę ze składem. Nie było na libero Wronieckiego, chyba Michała, jeśli dobrze <laughs> pamiętam jego imię. Na przyjęciu go wystawił. Czy, czy to też było dla ciebie zaskoczenie? Czy spodziewałeś się, że, że coś będzie majstrował ze składem, z ustawieniem?
Zresztą spodziewałem się, że na pewno będzie szukał, szukał jakiejś drogi innej, nie mając swojego podstawowego atakującego, ale, ale myślę, że my jesteśmy konkretnie nastawieni na, na kilku graczy Sieradza i, i ta taktyka jest pod konkretnych graczy. Jaką szóstką Sieradz wyjdzie, to dla nas to nie ma większego znaczenia.
Mam tu świadka Leszka Pałygę, że przed meczem powiedziałem mu, że będzie trzy zero, tylko zaznaczyłem, że nie wiem dla kogo. Niewiele brakowało, że żebym też się pomylił dzisiaj, bo, bo, bo tak się zapowiadało, że krótki kaszel, z całym szacunkiem dla przeciwnika, a jednak trochę emocji yy, w końcówce, nie ukrywam, że chyba też między, dzięki sędziemu, który tam przy dwadzieścia trzy dwadzieścia jeden się chyba pomylił, czy dwadzieścia dwa dwadzieścia. Ale, ale sami też po troszkę do tego do, doprowadziliście.
No tak, po dwóch znowu gładko wygranych setach troszkę rozprężenie znowu się wkradło w nasze szeregi. Myślę, że sędzia miał trudno, trudno do ocenienia tą sytuację, zdecydował inaczej, ale, ale mówię, no cieszy cały, cały czas powtarzam, że cieszy końcowy wynik i, i, i to trzy zero na pewno jest budujące i dodające pewności siebie przed tym ostatnim spotkaniem.
No właśnie, domyślam się z jakim, ale powiedz jeszcze, to wydobądź z siebie, z jakim nastawieniem na ten ostatni mecz do Sieradza jedziecie.
No oczywiście jedziemy po zwycięstwo, na pewno będziemy chcieli po raz drugi wygrać na terenie drużyny z Sieradza i, i, i myślę, że chłopaki tak samo czują, czują taką złość z tego pierwszego meczu tutaj u nas w Wieluniu i na pewno będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony.
No więc życzę ci tego, aby ten mecz, aby ten sezon nie skończył się w przyszły weekend.
Tak jest, dzięki.
Gratuluję, Adam, tortu, <laughs> żeby był smaczny, tytułu M V P, ale przede wszystkim wygranej i przedłużenia tej rywalizacji do następnego weekendu.
Dziękuję bardzo.
To tak jest w grach zespołowych, że nieszczęście jednego zawodnika, tym tu trudno nazwać nieszczęściem spadek formy, bo kontuzja to jest nieszczęście, ale wykorzystałeś tę sytuację i wszedłeś do, do pierwszego składu dzisiaj. Udało ci się, od razu dostałeś nagrodę. Ciężko mi jest grać z taką presją, że zastępujesz, wchodzisz do pierwszego składu nagle i żeby drużyna nie, nie, nie straciła na wartości, a żeby, żebyś był wręcz wartością dodaną.
Dziękuję bardzo <clears throat> za te gratulacje. No, byliśmy naładowani pozytywną energią dzisiaj. W szatni trener Marcin Kryś powiedział, że mamy grać z uśmiechem, pewnie to, co, to, co potrafimy. No i to się przełożyło później na na tą wygraną. Graliśmy swoje, nie podawaliśmy ręki przeciwnikowi. No wiadomo, ta, ta kontuzja atakującego u nich w zespole no, musiała doprowadzić. Kombinowali dzisiaj trochę z, z tym składem. <clears throat> Libero nie gra, podstawowy libero nie grał na pozycji libero, no tylko trochę na przyjęciu, trochę kombinowali. No udało się. No, mamy, mamy szczęście, wygraliśmy, zagraliśmy dobry mecz, no i przedłużyliśmy tą walkę. Jedziemy do Sieradza po zwycięstwo trzydziestego pierwszego marca i myślę, że będziemy grać dalej.
Wróćmy do tego wczorajszego meczu. Właśnie mówiliśmy o Bartku Łazarowiczu, jak doznał kontuzji w, w pierwszym secie. Czy to nie spowodowało, że, że, że poli... trudno powiedzieć konkretnie o tobie, bo, bo tyle nie grałeś co dzisiaj, ale że podświadomie, że, że będzie łatwiej. Nie, nie, że już wygraliście, ale że będzie łatwiej.
No, myślimy tak, że ta kontuzja spowodowała to, że trochę się rozluźniliśmy. No, weszliśmy na taką grę, żeby tylko nie zepsuć piłki, no, podawaliśmy im rękę, czekaliśmy, aż oni się pomylą. Oni to wykorzystywali, no, nie, wstrzymywaliśmy rękę, nie, nie graliśmy pewnie, graliśmy twardo, no, tak jak potrafimy, nie obiliśmy tego, nie obijaliśmy tego bloku. No, no i to się przełożyło, no, chłopaki mieli więcej szczęścia w końcówkach, zaczęli, poczuli się pewnie, chociaż bardzo, bardzo dobry ich atakujący, no niestety, yy, podobno zerwał ten, ten więzadło Achillesa, no, ale no, jakoś udało się im, im wygrać. No. Tutaj.
Powiedz to dokładnie, co, co wam trener powiedział dzisiaj w szatni, czy, czy to już <clears throat> bardziej wracał do, do wczorajszego meczu i do tak zwanego O P R, czy, czy, czy bardziej się nastawił na, na, na taktykę, żebyście wyrzucili z głów to, to wczorajsze spotkanie?
No, za, założenia były takie same. Mar- trener Marcin Kryś powiedział, mamy grać z uśmiechem na twarzy, grać swoje, pewnie, nie wstrzymać ręki, no i, i wygramy. No i to się sprawdziło.
trzydziestego pierwszego marca mówisz, że jest to decydujące spotkanie w Sieradzu. Jeszcze zamierzasz powalczyć i do końca przekonać trenera, <laughs> że, że tobie się należy miejsce w składzie, czy, czy to w ogóle ciebie nie interesuje, tylko najważniejsze są te, te powiedzmy wygrana w Sieradzu i, i gramy dalej.
Nie, nieważne kto zagra, no to jest decyzja trenera. Kto zagra, ważne, żebyśmy zagrali i wygrali ten mecz i przedłużyli sobie szansę na walkę w półfinałach. A kto zagra, no to jest druga, drugoplanowa rzecz.
Cały czas mówimy, przedłużymy, przedłużymy, przedłużymy tą rywalizację. To, czy, czy jest jakiś konkretny cel na, na koniec sezonu dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego?
<clears throat> No szczerze, no to konkretnego celu takie, jako takiego nie było przed sezonem. Mieliśmy no, pierwszy sezon w drugiej lidze, po długiej przerwie. Chcieliśmy pograć, zobaczyć jak, jak co z tego wyjdzie, no późno też skład był budowany. No na pewno chcieliśmy się utrzymać, a udało się, fajnie to wychodzi, fajna współpraca jest na boisku, w drużynie, wszyscy się dobrze rozumieją. No i mierzymy z meczu na mecz coraz dalej. Gdzie zajdziemy, tam zajdziemy.
Aby jak najdalej, nie mówimy dokąd, <laughs> dzięki.
Dziękuję bardzo.